Michał Adam Miszyk-Minski, ponownie z Lwowa. Dzień dobry. W każde święto narodowe, głównie Dzień Flagi, przez internet przewija się piętnowanie wszystkich, którzy na flagach coś dopisują, rysują cokolwiek. Zwykle to raczej przejaw wrogości, głównie dla kibiców, bo ubarwiane też epitetami typu kretyn i tak dalej, za poglądy chyba, aby sztucznie przewartościować ich patriotyzm. No, jak się nie ma argumentów, to się atakuje osobę. Ja mam dosyć pisemnego tłumaczenia baranom alfabetu, więc po prostu powiem, co mam do powiedzenia. Może do niektórych coś dotrze, a ja będę miał prościej. No więc, historia atrybutu, jakim jest flaga, ma tysiące lat. W Polsce nazywa się chorągiew. Niegdyś wykorzystywana przy oznaczaniu formacji wojskowych, które reprezentowały regiony lub rodziny, które daną formację wystawiały. Istotnym, choćby z przyczyn militarnych, było, aby dowództwo czy władza królewska wyróżniała się od pozostałych jednostek, więc wprowadzono różne regulacje. I tak w Polsce dominacja koloru czerwonego była zarezerwowana dla majestatu. Rząd RP 100 lat temu, naśladując potomnych, zunifikował wygląd chorągwi, która reprezentuje urzędy państwowe lub rodzaje wojsk. Ustanowiono ścisłe cechy, jakie mają być z państwową chorągwią powiązane. I tak polska chorągiew dostała dokładny wygląd, wymiary i nazwę flaga. Z języka angielskiego a flag. Dla przykładu macie tutaj chorągiew z herbem Kurlandii Semigalii, czyli części dzisiejszej Łotwy. Taka ciekawostka, ten czerwony trójkącik w środku to uchwyt na czajnik do herbaty i symbol łotewskiej rodziny Kettlerów. To tak, żebyście wiedzieli, dlaczego po angielsku czajnik to kettle, bo najwięksi amatorzy herbaty na świecie nie mieli własnego słowa na czajnik, nazwali go nazwiskiem dostojnika, od którego, nie wiem, nauczyli się herbatę parzyć czy coś. To jest flaga. Chorągiew państwowa. Ma rozmiar i wygląd dokładnie tak, jak przewiduje ustawa. To jest chorągiew za plecami u mnie. To nie jest pomazana flaga państwowa z naniesionymi na nią obrazkami, tylko chorągiew, która po dodaniu elementów innych spoza norm określonych dla flagi w ustawie stała się chorągiew i de facto nigdy flagą nie była. Nie jest ona tak bogata jak te wykonywane przed wiekami, kiedy to chorągiew mogła zawierać kilkanaście atrybutów, ale ta chorągiew, jak każda, zawiera elementy, pod którymi podpisują się ludzie przejawiający umieszczone na tej chorągwi cechy. Jest Polska, jest duma z królestwa i historii tego królestwa. Napis Polska nie jest konieczny, a Bo korona jest typowa dla Rzeczypospolitej. Choć oczywiście kształt jej był zmienny na przestrzeni dziejów, państwa zachodnioeuropejskie cechowały się koronami zamkniętymi, uwieńczonymi krzyżem u jej szczytu. Choć nie wiem, jak teraz w Hiszpanii, korona z herbu królewskiego bądź co bądź Realu Madryt została pozbawiona krzyża z uwagi na poprawność polityczną. No taki specyficzny sposób pojmowania tolerancji. W polskich szkołach na wschodzie w ramach tolerancji wiesza się dwa krzyże, prawosławny i katolicki obok siebie, nikomu nie przeszkadzają. Nowoczesna Unia Europejska usuwa wszystkie. No, tak. Troszkę inaczej, inne spojrzenie na to samo. To jest korona polska. Jest też nawiązanie do spraw, które dla mojej społeczności stanowią największą wartość, czyli mamy Bóg, honor, ojczyzna. Jak dla Brukseli największą wartością jest życie, czym Europa uzasadnia zmuszanie nas na przykład do łamania prawa emigracyjnego, uważając swój system wartości za jedyny słuszny, całkowicie ignorując nasz system wartości i fakt, że w naszej polskiej tradycji pośród największych wartości o życiu nie ma mowy. Jest Bóg, honor, ojczyzna. O życiu ani słowa. Czego ta banda brukselskich ignorantów za grama nie rozumie. Nie akceptuje i nie przyjmuje do wiadomości i nam to odbiera, narzucając własne sposoby na życie i własną interpretację tolerancji. Dlatego my, tym bardziej jako spadkobiercy tradycji powstańczej, dumnie się z tymi wartościami obnosimy. Znaczy ja i moja grupa społeczna. Kiedy inną jakąś społeczność cechuje silny patriotyzm, umieszcza na swojej chorągwi nazwę lub godło miasta, z jakiego pochodzi. To nie jest deprecjonowanie flagi państwowej, to jest chorągiew, bardzo typowe i tradycyjne dla wszystkich regionów świata przedstawienie tego, co się reprezentuje. Nikomu nie trzeba tłumaczyć, ktoś patrzy i widzi od razu wszystko, czego przedstawienie słowami może wymagać 30 minut i wie, z kim ma do czynienia. To też od razu świadczy, że nie jesteśmy cynikami, bo cechują nas wartości inne niż majątkowe. Jest to dla nas ważne, co mamy pełne prawo uwydatniać. Więc bardzo proszę łaskawie się od nas odczepić. Leopolis? Semper Fidelis.